Na banderę patrz, banderę Polskiego Związku Żeglarskiego Staw.
W długi majowy weekend otwarto sezon żeglarski w Mikołajkach. Bandera została wciągnięta na maszt, a żeglarze wypłynęli na wody. Jednak najważniejszym punktem było otwarcie pierwszej na Mazurach ekomariny.
Szanowni Państwo, Ekomarina w Mikołajkach.
Prace przygotowawcze trwały około 4 lat, żebyśmy dzisiaj mogli ten obiekt otworzyć. Bardzo się z tego cieszymy.
Ekomarina to przede wszystkim nowoczesny punkt obsługi jachtów. Poprawia znacznie nie tylko komfort tych osób, które zdecydują się cumować w Mikołajkach, ale wpływa pozytywnie na ochronę środowiska. Do tej pory punktów odbioru nieczystości z jachtów było bardzo mało i nie były tak nowoczesne.
W tej chwili w bezpieczny sposób, podciśnieniowo żeglarz przypływa i bezpośrednio z łodzi jest to odsysane do zbiorników poddane dalszej utylizacji.
Konferencję prasową tutaj w budynku Ekomariny. I tam będą mogli Państwo uzyskać informacje od zaproszonych gości, wszelkie niezbędne, które będą Państwu potrzebne ustawienia relacji z tego wydarzenia.
I to jest coś tak naprawdę, co wyróżnia. Oprócz tego we wszystkich tych ekomarinach będą czy powstają takie centra edukacji ekologicznej.
Zatem zaczynamy w samo południe, rozpoczynamy konferencję prasową. A tymczasem otwierając Ekomarinę
Mikołajska inwestycja jest jedną z pierwszych, ale takie ekomariny zostaną zbudowane także w innych miejscowościach.
na początek wejść Wam na scenę, zaraz potem dziennikarzy, oczywiście na konferencję w imieniu banku pan Tomasz Brytek będzie z Państwem, zaraz potem Volvo.
Łącznie w tej chwili jest 12 tego typu inwestycji, 3 na Jezioraku, 9 na Wielkich Jeziorach Mazurskich i od Węgorzewa poprzez Wilkasy, gdzie 18 czerwca będzie oddanie kolejnej ekomariny. Zapraszamy wszystkich na tą imprezę. Po właśnie Mikołajki na Bełdanach, w dwóch strategicznych miejscach, czyli w Kamieniu i w Korektywie, czyli w Piaskach. Oprócz tego jest Pisz i Mrągowo.
Jak podkreślają samorządowcy, inwestycja ta w połączeniu z modernizacją Mikołajskiego Klubu Żeglarskiego to nie tylko poprawa warunków żeglarzy, którzy przybijają do tutejszego portu, ale przede wszystkim wsparcie młodych adeptów żeglarstwa.
Nie chcę przypominać tytułów, bo tu wszystkich z pamięci nie wymienię, ale najważniejsze, że to jest wśród tutaj tych młodych adeptów żeglarstwa mistrz świata ubiegłoroczny. To jest jakby też odpowiedź na to, czy inwestowanie w tego typu infrastrukturę i obiekty ma sens. Otóż wystarczy popatrzeć na tą grupę dzieciaków i to udowadnia nam, że sens jest ogromny i nie ukrywam, że to z myślą głównie o nich.
Młodzi żeglarze walczą o medale, mają duże sukcesy i osiągnięcia, ale przede wszystkim kochają pływać.
Fajny sport i nie ma dużo kontuzji.
W Mikołajkach bardzo fajnie, bardzo fajne jezioro, fajny klimat, w klubie jest ogólnie bardzo, bardzo dobrze, dogadujemy się wspaniale z kolegami, no bardzo fajnie jest.
Jest fajnie i od dziecka pływałem z tatą i chciałem być żeglarzem. To jest fajny sport i lubię pływać żaglówką.
No, fajny klimat, jezioro czyste.
Mikołajki zwane są żeglarską stolicą Polski, ale inne miejscowości starają się dorównać tutejszemu samorządowi. Na przykład Giżycko również inwestuje w infrastrukturę wodną, ale jak twierdzi przewodniczący Rady Mikołajek Sławomir Gawliński, mimo wszystko nie obawiają się takiej konkurencji.
Giżycko jest to miasto dużo większe, jest to miasto powiatowe, kilkudziesięciotysięczne i my nawet nie chcielibyśmy, nie mamy w zasadzie takich priorytetów, żeby konkurować z tego typu miastami. Jesteśmy jakby ośrodkami, które się będą uzupełniać, bo oba miasta są na szlaku, a żeglarstwo nie polega na tym, żeby przypłynąć do Mikołajki, spędzić tu parę tygodni albo do Giżycka, tylko żeby się przemieszczać między tymi miastami.
Sezon w Mikołajkach zainaugurowano. Ekomarina funkcjonuje, dbając o komfort żeglarzy i ochronę środowiska. Nie pozostaje więc nic innego, by zaprosić wszystkich miłośników odpoczynku na Mazury do Mikołajek.